Cześć, czas na dwudziesty odcinek serii, w której buduję portfel inwestycyjny, dopłacając co miesiąc pięćset złotych. Tym razem materiał wrzucam kilka dni przed standardowym terminem i mam ku temu konkretny powód. Od przyszłego miesiąca ponownie obniży się oprocentowanie detalicznych obligacji Skarbu Państwa oraz no, kupiłem spółkę, która pod koniec miesiąca publikuje dosyć ważne kwartalne wyniki. Wszystko to rozwinę za moment. Najpierw jak zwykle szybko przejdziemy przez zasady budowy tego portfela, skomentuję zmiany. W takiej mini sekcji edukacyjnej powiem o tym, czym jest ryzyko w inwestowaniu, no bo większość osób zupełnie tego nie rozumie. Na końcu jak zwykle podsumujemy sobie wyniki tego portfela. Celem tego projektu jest pokazanie tego, że nawet niewielkie kroki stawiane bardzo regularnie przełożą się ostatecznie na pozytywnie zaskakujący wynik. Fajnie byłoby, gdybyście pod tymi materiałami zostawiali komentarze, subskrypcje i łapki w górę, no bo dzięki temu złapię więcej młodych osób na tę inwestycyjną wędkę. W wieku dwudziestu do dwudziestu pięciu lat każde zainwestowane pięćset złotych ma ogromną wagę. Dobra, to szybkie przypomnienie. Ja ten portfel podzieliłem na trzy części. czterdzieści procent to obligacje Skarbu Państwa, a sześćdziesiąt procent akcje, z czego połowa to E T F na akcje z całego świata, a połowa, taka nieobowiązkowa część, to jest portfel polskich akcji dywidendowych. Zerknijmy najpierw na obligacje, do których co miesiąc dopłacam dwieście złotych, czyli czterdzieści procent z pięciuset. Faktycznie dokonałem już dwudziestu dopłat po dwieście złotych, a więc jest tu równo cztery tysiące złotych wpłat. Pozostałe sto dziewięćdziesiąt dwa złote to już zysk wygenerowany przez obligacje, który codziennie się zwiększa. W tej chwili ten zysk rośnie o około siedemdziesiąt groszy dziennie, więc powoli zbliżamy się do złotówki dziennie z samej części obligacyjnej. Specjalnie nagrywam ten film trochę wcześniej niż zwykle, żeby poinformować, że tak jak mówiłem, wraz z obniżkami stóp procentowych Ministerstwo Finansów obniża oprocentowanie obligacji. Jeżeli ktoś z tym czekał, to warto kupić jeszcze w lipcu, chociaż obniżka nie jest jakaś duża i co dla nas najważniejsze, dziesięcioletnie obligacje E D O, które tutaj kupuję, ucierpią minimalnie, jeżeli chodzi o oprocentowanie w pierwszym roku, ale na szczęście w dziewięciu kolejnych latach warunki nie ulegają zmianie i dalej będzie to dwa procent marży ponad wskaźnik inflacji. Dopóki jest to dwa procent ponad inflację, to naprawdę jest cały czas świetny instrument do przechowania wartości kapitału i zarobienia troszkę ponad inflację. Myślę, że za rok te dzisiejsze warunki będą już tylko wspomnieniem. Jeżeli chodzi o zakup tych obligacji, to można to zrobić w banku Pekao S A. Link do tego konta jak zwykle zostawię Wam w opisie. Nie bierzcie do niego karty i wtedy wszystko jest zupełnie darmowe. Konto obligacyjne zakładamy przez kliknięcie w oferty i wnioski, a następnie inwestycje i oszczędności. Jeżeli ktoś pobiera osiemset plus, to lepiej założyć konto na stronie obligacje skarbowe kropka p l. Wtedy macie możliwość kupna dwunastoletnich obligacji R O T, które są jeszcze trochę lepsze.
No dobra, przejdźmy do części akcyjnej, bo tutaj zwykle dzieje się najwięcej, ale najpierw porozmawiajmy o ryzyku i o tym, dlaczego w kwestii inwestycji dobry materiał na YouTubie pomoże Wam bardziej niż doradca inwestycyjny w banku. Jeszcze kilka lat temu taki przeciętny człowiek, jeżeli miał jakąkolwiek ekspozycję na rynek akcji, to droga ku temu wyglądała tak, że doradca w banku przedstawiał mu oferty funduszy inwestycyjnych czy jakichś instrumentów strukturyzowanych. Ci doradcy zapewne często są naprawdę ogarniętymi i doświadczonymi ludźmi. Nie chcę im oczywiście ujmować, ale musicie mieć świadomość, że wy nie jesteście wtedy w instytucji charytatywnej. Taki sprzedawca produktów inwestycyjnych ma jakieś plany sprzedażowe i prowizje za sprzedane produkty, a głównym beneficjentem tych waszych inwestycji jest bank czy fundusz naliczający wysokie opłaty za zarządzanie. Wysokość tych opłat sprawi, że w dłuższym terminie inwestowanie w ten sposób przegra z prostym E T F-em na akcje z całego świata. No i wiecie, w perspektywie trzydziestu lat to są setki tysięcy złotych, jeżeli chodzi o różnicę w wyniku między E T F-em a takim funduszem. Dziś na YouTubie istnieje sporo kanałów należących do funduszy inwestycyjnych, które zatrudniają naprawdę dobrych analityków i sam często słucham takich programów, żeby wynieść z nich jakąś wiedzę makroekonomiczną. Znamienne jest jednak to, kiedy któryś z widzów pyta o E T F-y, bo wtedy temat jest szybko zamiatany pod dywan, a same E T F-y traktowane są, jakby nie istniały. Trudno się dziwić, E T F-y to dosłownie killer aktywnie zarządzanych funduszy inwestycyjnych. Krótko mówiąc, jeżeli kupujecie fundusz aktywnie zarządzany na akcje globalne, to jego koszt będzie się wahał tam od dwóch do nawet trzech procent rocznie, podczas gdy koszt zarządzania E T F-u na akcje globalne to dwie dziesiąte procenta rocznie, dziesięciokrotnie mniej. Kupując fundusz aktywnie zarządzany w okienku w banku, płacisz więc za coś, co możesz zrobić sam, lepiej i taniej, zakładając po prostu konto maklerskie i kupując taki E T F dwoma kliknięciami myszki. Jak umiesz włączyć kompa i odpaliłeś ten filmik, to też sobie poradzisz z kupnem E T F-u. No, szanujmy się. To dosłownie można porównać do sytuacji, w której płaciłbyś dwa procent rocznie od całego swojego kapitału inwestycyjnego za to, że włączy komputer i w dwie minuty kupi ci ten E T F.
Komuś. X D.
Ja o tym mówię, bo faktycznie spotykam ludzi z pokolenia moich rodziców, którzy są święcie przekonani o tym, że w tym internecie to mówią głupoty i lepiej pójść do banku i tam zawodowiec pomoże. No, fakty są dzisiaj takie, że czy komuś się to podoba, czy nie, polska scena blogerska i youtuberska jest niesamowicie mocna siłą tego, że w dużej mierze jest tworzona przez pasjonatów. Największe kanały na polskim YouTubie merytorycznie masakrują to, co usłyszycie w okienku w banku i tak jak mówiłem, niekoniecznie wynika to z różnicy w wiedzy, co bardziej z tego, że w internecie możemy sobie pozwolić na obiektywne przedstawianie sprawy, takie niezależne od instytucji. Kolejna głupota, którą będziecie mogli usłyszeć na kanałach czy mediach skupionych wokół funduszy aktywnych, to teksty typu no teraz to będzie czas, żeby sprzedać akcje, a kupić złoto, albo sprzedać złoto i kupić obligacje.
Wielokrotnie zostało udowodnione, że najskuteczniejszą strategią inwestycyjną, jeżeli chodzi o rynek akcji, jest trzymanie i regularne dokupowanie taniego E T F-u na akcje z całego świata lub indeks S and P pięćset. Każda próba spekulacji i żonglowania instrumentami z różnych sektorów będzie zmniejszać nasze szanse na pobicie tych indeksów w długim terminie. Żonglowanie tymi funduszami czy innymi instrumentami to oczywiście też korzyść dla samych funduszy i brokerów, a nie dla nas. Był już nawet jeden taki projekt na polskim YouTubie, w którym inwestowano w portfel funduszy i wygenerował on dwa procent w trzy lata, przegrywając z każdym indeksem. Mimo że twórca tego projektu naprawdę mądrze uzasadniał swoje wybory, bo to śledziłem, to po pierwsze jest tylko człowiekiem, po drugie swoje zrobiły właśnie koszty tych funduszy, o których mówiłem. Nie będę się może jednak nad tym znęcał, chociaż każdy cios w branżę funduszy inwestycyjnych aktywnie zarządzanych w Polsce jest mile widziany za to, co robili, jakie opłaty naliczali Polakom przy każdej możliwej okazji przed popularyzacją E T F-ów. Jeżeli ktoś z branży twierdzi, że się mylę co do tego, co mówiłem, to zapraszam do stworzenia takiego publicznego portfela i udowodnienia, że nie mam racji, albo wyjaśnijmy to w oktagonie. Krótko mówiąc, nauczcie się korzystać z E T F-ów i właściwie nic więcej nie potrzeba. Zanim porozmawiamy o ryzyku, zerknijmy na zachowanie właśnie tego E T F-u na cały świat, bo w tej strategii sam z niego korzystam. Jest to E T F o tickerze I U S Q. On jest w przeliczeniu na złote pięć i siedem dziesiątych procent na plusie i zobaczcie, jak wygląda jego wykres. Mocno waha się w czasie i to będzie kluczowe dla rozważań o ryzyku, do których zaraz przejdziemy, ale ja niezależnie od wszystkiego co miesiąc go dokupuję, zupełnie nie próbując przewidzieć jakichś dołków czy górek, bo wiem, że to po prostu niemożliwe. Po jakimś czasie te plusiki uśredniają cenę, a że w długim terminie ten E T F będzie rósł wraz z rozwojem światowej gospodarki, to czuję się z nim bardzo swobodnie. Musicie mieć świadomość, że ten E T F plus obligacje E D O w określonych przez Was proporcjach to będzie dużo, dużo lepsza strategia w długim terminie niż lokaty, konta oszczędnościowe czy właśnie te aktywnie zarządzane fundusze. Właściwie według mnie to są dwa instrumenty, które bazowo powinien mieć każdy w Polsce, komu zostają jakieś nadwyżki finansowe. Jeżeli ktoś chce wejść głębiej w tematy inwestycyjne, czy nie wiem, zainwestować we własny biznes, to jasne, można to robić, można to zmienić, ale tak bazowo, wyjściowo I U S Q plus E D O to taki solidny fundament długoterminowego pokonania inflacji. Tego ostatniego zdania się trzeba nauczyć na pamięć. Do E T F-ów czy akcji potrzebne jest konto maklerskie. Ja do tego celu polecam konto w X T B, sam z niego korzystam, a ta firma jest partnerem tego kanału. Natomiast cały czas współpracujemy tylko dlatego, że to po prostu bardzo dobra oferta dla Polaków. Nie płacimy tu prowizji za zakupy i sprzedaż E T F-ów i akcji do stu tysięcy euro miesięcznego obrotu, a X T B bardzo ułatwia później rozliczenia podatkowe, wysyłając P I T osiem C i przygotowując taki raport podatkowy. W opisie i komentarzu zostawię link z instrukcją obsługi tego konta, którą niedawno nagrałem na YouTubie. Link do założenia konta jest w opisie. Z góry dzięki za każdą formę wsparcia. No i wracam do materiału.
Przejdźmy teraz do tematu ryzyka. Często można usłyszeć takie zdanie, że nie inwestuję w akcje, bo to ryzykowne. Wydaje mi się jednak, że ludzie spoza świata inwestycji nie rozumieją trochę tego, jak to ryzyko się objawia. Sam przed wejściem w świat inwestowania miałem takie wyobrażenie, że kupujemy akcje jakiejś firmy i ryzykujemy tym, że one spadną i już nigdy nie odbiją, albo że ta firma po prostu zbankrutuje i stracimy cały kapitał. No, jeżeli mamy dwie firmy w portfelu, to może tak być, ale nikt normalny tak nie inwestuje. Chociaż jeżeli to są jakieś takie super pewne duże firmy, od których zależy cały świat, to nawet i na coś takiego można by sobie pozwolić. No ale nieważne. W E T F-ie na akcje z całego świata, o którym w tej serii mówimy, jest dwa tysiące pięćset różnych firm. Zauważcie, że to już na wstępie całkowicie eliminuje ryzyko bankructwa pojedynczej firmy oraz tego, że wartość naszej inwestycji spadnie do zera. Doszliśmy więc teraz do momentu, kiedy możemy stwierdzić, że ryzyko w przypadku E T F-u nie polega na trwałej utracie kapitału, a bardziej na jego wahaniach. Zobaczcie, indeks S and P pięćset, który jest swoją drogą dużą składową E T F-u I U S Q, tam akcje amerykańskie stanowią sześćdziesiąt pięć procent, no to ten indeks akcji amerykańskich jest dzisiaj na swoich historycznych szczytach i on tak rośnie, czasami z długimi przerwami na spadki od ponad stu lat. Zauważcie, że w takim przypadku każdy, kto poczekał odpowiednio długo, uniknął straty, chociaż przyznaję, że bywały okresy nawet dziesięcioletnie, których potrzebował ten indeks, aby wrócić na poprzedni szczyt. Możemy więc stwierdzić, że do tej pory ryzyko w E T F-ie na S and P pięćset, czy w tym I U S Q na akcje z całego świata polegało na tym, że okresowo byliśmy na mniejszej lub większej stracie. Ta strata materializowała się jednak dopiero wtedy, kiedy spanikowaliśmy i sprzedaliśmy. Te indeksy zawsze później wracały na swoje szczyty i zupełnie nic nie wskazuje na to, żeby to się miało zmienić, a powiem nawet, że dla mnie bardziej prawdopodobny jest scenariusz, że w przyszłości one będą rosły odrobinę szybciej, bo kolejne rewolucje technologiczne występują w coraz mniejszych odstępach czasu. Ja też nie chcę umniejszać ryzyku, szczególnie że teraz akcje amerykańskie są dosyć drogie, ale jeżeli inwestujecie w E T F, to ryzyko powinniśmy rozumieć bardziej jako wahania portfela i potencjalnie długie okresy spadków, a niekoniecznie taką trwałą i nieodwracalną utratę kapitału, bo z tym raczej kojarzy się rynek akcji tak poza tą naszą bańką inwestycyjną. Ja co prawda inwestuję aktywnie, ale też mam dwadzieścia pięć różnych spółek, żeby ograniczyć właśnie to ryzyko, że jeden błąd całkowicie zepsuje mi wynik inwestycyjny. Czasami też można usłyszeć takie zdanie. No, chętnie bym w coś zainwestował, ale ja nie akceptuję żadnych strat. Chcę po prostu bezpiecznie przechować pieniądze. Często na YouTubie też usłyszycie takie banały typu dostosuj swoje inwestycje do swojej tolerancji ryzyka. To jest o tyle nieprecyzyjne, że tolerancja ryzyka jest płynna i zmienia się w czasie. Ja też zaczynałem od zerowej tolerancji ryzyka, bo go zupełnie nie rozumiałem i miałem sto procent pieniędzy w obligacjach, a skończyłem teraz na stu procentach kapitału ulokowanego w akcjach. Osoba, która nie rozumie rynku akcji i początkowo boi się ryzyka, może bez problemu faktycznie zacząć od dziesięcioletnich obligacji skarbowych E D O indeksowanych inflacją.
To sprawi, że codziennie ich kapitał będzie rósł i to pozwoli oswoić się po prostu z tym mechanizmem zatrudnienia pieniędzy do pracy. No dobra, ale jak już mamy sto procent kapitału w obligacjach, to zauważcie, że naprawdę nie ma żadnego problemu, żeby kolejne dopłaty skierować już do E T F-u na akcje z całego świata i podzielić portfel początkowo na osiemdziesiąt procent obligacji, a dwadzieścia procent akcji w postaci tego E T F-u. W takim przypadku, jeżeli traktujemy to jako cały portfel inwestycyjny, to obligacje mają tak dużą przewagę, że nawet w przypadku bessy na rynku akcji, no nie zobaczymy w tym całym naszym portfelu straty. Kiedy taka osoba oswoi się już z wahaniami tego E T F-u i zobaczy przez rok czy dwa, jak on się zachowuje i że tam czasami jest na stracie, ale później wraca, to może zacząć dążyć do proporcji czterdzieści procent akcji i sześćdziesiąt procent obligacji. Gwarantuję Wam, że w taki sposób po czasie ta pierwotna zerowa tolerancja ryzyka po prostu się zmieni. Po kilku latach najprawdopodobniej E T F urośnie więcej niż obligacje. Zobaczymy, że nawet trzydziesto-czterdziestoprocentowe spadki tego instrumentu są chwilowe, w takim znaczeniu, że trwają, nie wiem, jedenaście dwanaście miesięcy średnio, a zakupy dokonane w dołkach później pozwalają zarabiać jeszcze więcej. Może wtedy poczujemy się na tyle pewnie, że przejdziemy do takich najczęściej proponowanych proporcji, czyli sześćdziesiąt procent akcji, czterdzieści procent obligacji. No a może jesteśmy już przed emeryturą i faktycznie nie widzi nam się czekania, aż nasz kapitał odbije po ewentualnym spadku. Wtedy możemy, e, przeważać obligacje. No może nie wiem, mamy dwadzieścia lat i stwierdzimy, ok, ja wierzę w to, co mówi ten dziwny koleś z YouTube'a i kupię sto procent akcji i przetrwam te czterdziestoprocentowe wahania. To naprawdę zmienia się w czasie, ale ryzyko w inwestowaniu w takiej rozsądnej strategii E T F-owo-obligacyjnej interpretujemy raczej jako właśnie te wahania portfela i głębokość ewentualnych spadków, niż jako taką trwałą i nieodwracalną utratę kapitału. Ja sam trochę dziwnie czuję się, jak to mówię, ale zauważcie, że jakbyśmy spojrzeli na tę historię rynku, to faktycznie nie znajdziemy takiego okresu, w którym nie wystarczyłoby odpowiednio długo poczekać. Czasami jeżeli kupilibyśmy tak punktowo i nie dokupowali co miesiąc, no to ten okres mógłby wynosić nawet piętnaście lat, nie? No to wiadomo, że nikt tego nie wytrzyma, ale jednak fakt jest taki, że wystarczyło poczekać. Przejdźmy teraz do trzeciej, zupełnie nieobowiązkowej części portfela, którą są akcje dywidendowe. To jest dla kogoś, kto chce bardziej wkręcić w rynek akcji i analizować pojedyncze spółki. O tym więcej mówię w innych odcinkach na kanale. No i to daje trochę więcej dopaminy. O tym z tego co widzę też wszyscy boją się mówić, ale prawda jest taka, że podczas inwestowania, jeżeli nie będzie nam to sprawiać żadnej przyjemności, to jest naprawdę niewielka szansa, że wytrzymamy w tym postanowieniu latami. Oczywiście też bez przesady z tą dopaminą. No, chodzi o taką zdrową przyjemność od czasu do czasu, żebyście czekali na wypłatę na przykład, żeby móc dopłacić do tych inwestycji, a nie żeby uprawiać jakiś hazard, day trading czy coś. W tym miesiącu za sto pięćdziesiąt złotych dokupiłem dwie akcje X T B. W tej części staram się kupować takie duże polskie spółki, które regularnie zwiększają skalę działalności i mają długą historię wzrostu przychodów i zysków.
Nie skupiam się tu na wysokich dywidendach, a bardziej na tym, aby te firmy działały na rosnących rynkach. To daje po prostu taką przewagę statystyczną w długim terminie. O X T B sporo mówię w innych odcinkach, więc tutaj tak tylko wspomniałem. Jeżeli chodzi o wyniki całego projektu, to mamy tu osiemset dwadzieścia złotych zysku. czterysta sześćdziesiąt pięć złotych wygenerowała ta polska część portfela, czyli polskie spółki dywidendowe i E T F na S W I G osiemdziesiąt, na który swoją drogą w tym miesiącu też miałem ochotę, ale chciałem coś zmienić i kupić pojedynczą spółkę. sto sześćdziesiąt dwa złote zysku dał E T F i U S Q na akcje z całego świata, a sto dziewięćdziesiąt dwa złote detaliczne obligacje skarbowe. W tym miesiącu tak wyjątkowo do portfela trafiło pięćset trzydzieści trzy złote, to trzydzieści trzy złote pochodzi z otrzymanych dywidend. Tę dodatkową część zainwestuję w E T F I U S Q, bo on na razie radzi sobie najgorzej, więc go trochę doważymy. No, zysk tego portfela jest na swoich szczytach i wynosi już właśnie osiemset dwadzieścia złotych. Ten projekt trwa jeszcze krótko, ale z biegiem lat zobaczycie, jak te konsekwentne działania sprawią, że ten zysk starczy najpierw na nowego iPhone'a, później na jakiś dobry komputer, później być może na jakiś używany samochód. Jednocześnie jest to motywujące, no bo wiesz, że każda podwyżka w pracy czy zmiana pracy na lepszą w przyszłości będzie wiązać się z tym, że być może będzie można tu dopłacać więcej, zamiast kupować droższe ubrania, jak to robi większość ludzi, a więc zysk będzie rósł jeszcze szybciej. Do portfela dopłaciłem już dziesięć tysięcy złotych, a jego wartość to dziesięć tysięcy osiemset dwadzieścia złotych. No, robi się z tego powoli jakiś konkretny kapitał i zachęcam każdego do rozpoczęcia swojej przygody inwestycyjnej. To naprawdę fajne uczucie, kiedy dzięki takiej konsekwencji udaje się coś tam powoli budować. Tego wystarczy się nauczyć raz, pozakładać konta, a później ta wiedza i konta są już na całe życie. W ogóle w Ameryce i podejrzewam, że w Polsce też, większość rozwodów jest spowodowanych kłótniami o pieniądze. Jakbym miał strzelać, to takie ogólne kłótnie w rodzinie też często opierają się o ten temat. Jeżeli więc jesteś młody i nauczysz się zarządzać finansami i racjonalnie lokować środki, to być może unikniesz naprawdę sporo niepotrzebnych, stresujących sytuacji, a to już jest cel, dla którego warto próbować. Jeżeli chodzi o porównanie z indeksami, do których można odnieść tę strategię, to oczywiście mocno wygrywamy z inflacją, bo aż o trzynaście punktów procentowych. Jeżeli po kilku latach przegrywałbym z inflacją, to znaczy, że trwa albo jakaś straszliwa bessa, albo robiłem coś bardzo nie tak i na przykład podejmowałem zbyt konserwatywne decyzje. Wiecie, ten portfel i tak jest raczej konserwatywny, a jak na mnie to już w ogóle i zawiera aż czterdzieści procent obligacji. Nie wyobrażam sobie jednak inwestować niewielkich kwot tylko po to, żeby wyrównać inflację. Drugi odnośnik to E T F Vanguard Life Strategy sześćdziesiąt na czterdzieści, który inwestuje podobnie jak my sześćdziesiąt procent kapitału w akcje, a czterdzieści procent w obligacje z całego świata. Przegrywa on jednak znacznie i pewnie będzie przegrywał. Te polskie obligacje E D O są po prostu lepsze od tych, które w swoim portfelu ma ten E T F. Na razie jestem bardzo zadowolony z tego projektu i przyjemnie mi się go prowadzi. Ja będę wciskał to ile się da, ale o ile nie każdy musi inwestować tak jak ja i siedzieć w tym temacie kilka godzin dziennie, to uważam, że E T F na akcje z całego świata plus obligacje skarbowe to narzędzia, które powinien mieć w swoim przyborniku każdy, kto kończy szkołę i jak tylko zacznie zarabiać lub oszczędzi pieniądze z jakichś urodzin, to sobie w tym powoli dłubać. Nawet niewielkie pieniądze zainwestowane w wieku osiemnastu czy dwudziestu lat będą miały ogromną wagę, a sam nawyk racjonalnego zarządzania finansami i inwestowania nadwyżek będzie w stanie zmienić całe dorosłe życie. Mnóstwo ludzi po prostu nie wie, że to jest tak, że dosyć łatwo da się zatrudnić te pieniądze, które masz do pracy, nawet jeżeli to jest sto złotych, nie? Na razie jednak odpoczywajcie sobie na wakacjach, a pieniądze niech powoli pracują. Słyszymy się w tej serii w przyszłym miesiącu z kolejną dawką wiedzy, motywacji i niezłomnej dyscypliny w robieniu małych kroków. Do usłyszenia niebawem. Cześć.